Cześć, z tej strony Adi, witam was w tak jakby dziwnym odcinku, bo z zwiedzaniu Koluszek i mm, e, kupiłem kwiaty, e, bo idę do babci. Bo babci bardzo dawno mnie nie było i idziemy do mojego e, starego miejsca <clears throat> zamieszkania. Będę tak się starał nieść te kwiaty, żeby, o przepraszam, żeby nie wpadały w kadr. O, mm, pokażę wam też, e, gdzie był rynek, gdzie na kładzie jeździłem. No nie będę pokazywać tego asfaltu, bo każdy chyba wie, jak wygląda rynek bez rzeczy. No nie wiem, czy, czy wie, czy nie wie, ale mniej więcej powinien wiedzieć. Tak, bardzo mnie tu dawno nie było. No bardzo dawno, no. Ja tu byłem, tak. Ale wtedy jeszcze nie miałem kanału, nie nagrywałem. No się zaczęło zimę, tak. Za trzęsący obraz bardzo przepraszam. I teraz, o tutaj jak widzicie, jest duży plac. Kiedyś tam po środku szedł asfalt, tam chyba gdzie te dziewczyny idą. Idzie asfalt. I tutaj śmigałem na kładzie. Ale to było bardzo, bardzo dawno temu. Miałem sześć lat. Tata mi kupił kłada. No sześć, pięć. Bardzo przyjemnie się jeździło. I teraz tam widzicie, albo i nie. Pokażę trochę dalej. Przejdziemy. Pokażę wam, wam um, ja już robiłem jedno nagranie i było i mi się <laughs> zamiast zrobić cięcie, to uciąłem. Tam widzicie, albo tam w oddali chyba widać, widać Biedronkę. Ja na to mówiłem Hisia. O, tutaj yy, Targowa. Ja na Targowej mieszkałem. Yy, tutaj <coughs> sklepy, Groszek, Makama, Kama, Kama. Sorry, <laughs> czytać nic za bardzo nie potrafię. Ale idziemy dalej.
No. Idziemy dalej. Tutaj nie pamiętam, jak się ci państwo nazywali, ale mieli fajnego Jorka. Są bardzo mili. Tutaj optyk, okulista. I idziemy dalej. O, tutaj jak widać mojego dawnego podwórka broni piesek. Dość duży, bardzo fajny. Tak wyglądało moje podwórko. Kiedyś tutaj mieszkałem. Telefony komórkowe, kupno, sprzedaż. Tak. Dobra, możemy iść dalej. No, tu miałem chodzić do szkoły. No ale no, niestety nie wypaliło i musieliśmy się z mamą i z tatą przeprowadzić do Łodzi. O, dzięki. O, jaki stary napis, kurde. Tutaj chodzi mój kolega. Tam widać e, e, kościół w oddali. E, możemy iść dalej. Mm, dobra, może wam nie, nie zwiedzę całych Koluszek, ale jak przyjadę kiedyś w odwiedziny do mojego kolegi, ale to jeszcze w ferie przyjadę, ale niestety nie będzie zwiedzania. Zrobię jakoś w lato. O, przepraszam, musiałam sobie poprawić. Wiecie, w drugim ręku mam kwiatek. Trochę dobrze dekat, ale nie, nie za dużo. No, takie miasteczko bardziej niż miasto. Miastem tego nie można nazwać, bo tutaj no miasto to za bardzo nie wygląda. Tam chodziłem kiedyś na piłkę nożną. O, zatrzymam się, żeby było lepiej widać. Tam był skatepark. U- uczyłem się jeździć na deskorolce. Widzicie, w jakim wieku? W wieku pięciu lat. Widzicie, to było naprawdę bardzo... Byłem bardzo młody. E, idziemy dalej. E, dalej, dalej. Tam e, chyba, chyba tak jak mi się dobrze wydaje, tam chodziłem do przedszkola, ale też się tam przejdziemy. E, to będzie też na pewno, na pewno będzie drugi materiał. E, Drugi materiał.
Jak będę jechać pociągiem, no jak będę bardziej dojeżdżać na fabryczny, to wiecie, o, tutaj siłownia jest, dobra. Tata dzwoni, to czyli już musimy się zbierać, już będziemy iść trochę szybciej. Przepraszam, ale muszę. Plac zabaw. No widzicie, nie zdążyłbym pokazać wam wszystkiego. Nagram jeszcze tak jakby w takiej odnowionej może wersji, ale już pędzę tam do taty. Przepraszam bardzo za to, że się obraz trzęsie. Piekarski, tego nie było, to powstało, tutaj dobudowali. Pepco tutaj powstało. <coughs> Express Carrefour. Tutaj dobudowali. Tam chodziłem do przedszkola. Ja już muszę się naprawdę bardzo śpieszyć. Ja już szybko idę. Pokażę wam jeszcze widok z czwartego piętra. Później ja już idę, śpieszę się. Śpieszno mi trochę. Nie pamiętam, w którym bloku babcia mieszkała, ale na pewno wam nie pokażę całych Koluszek, ale yy, stacji też wam nie pokażę. To będzie na inne zwiedzanie. Będę musiał przyjechać. Dobra, idziemy dalej. Albo w tym, albo w następnym. Ja już dokładnie nie pamiętam. Chyba w tym, albo w następnym. W następnym bloku. Tak, mi naprawdę śpieszno. Do babci spóźnić się nie chcę. Tak w tamtym. Tutaj przyjadę jeszcze kiedyś do mojego kolegi. Tam widać jego dom odremontowany. Mi już śpieszno do babci. Ja już idę, więc y, y, zrobię krótkie cięcie i i dobra, i widzimy się na czwartym piętrze. Cześć, witajcie po krótkim cięciu. Teraz widzicie widok z czwartego piętra.
To mówił mi, że pokazywał mi. No, no to zobaczmy.
Tam stoi pociąg.
No i mówi, że ten, to mówi, koszt tego jednego Bez tych, bo to są jeszcze takie diody zostały zamienić z tym, nie?
No i tam możecie trochę w tle słyszeć mojego tatę.
To bez tych diod samo to urządzenie to pięćdziesiąt tysięcy.
Tam widzicie przedszkole.
Ja mówię, no i dobrze, płaciłem wam tyle lat.
Nie.
Mówię.
No, więc w tym odcinku to by było na tyle. Jeszcze będzie dru-, druga część, jak wjeżdżać będę na dworzec Łódź Fabryczny chyba, albo jeżeli będziemy wracać busem, no to nie, jeszcze nie wiem, ale zapowiadam, że na pewno będzie, bo może będzie w następnym tygodniu, bo, bo na pewno jadę
W ogóle nie wiadomo, co to się stanie z tym urządzeniem. Takie cyrki robią w cyrku nie mieści. Nie chcę ich nawet słuchać, bo mnie wkurzają. No.
z mamą do Koluszek, więc trzymajcie się, no i cześć.
Tylko zabierają, zabierają, zabierają. Kurwa.